Cześć, cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wiem, że była przerwa ostatnio we wrzucanych filmikach. Teraz lecimy z serią wakacyjną. Jestem razem z Artezem
Siemano.
i gramy na RLcrafcie, na serwerze LAN. Także jak udostępnisz, to mi się powinien automatycznie w sumie pokazać. Także możesz już udostępnić w LANie, to ja nie będę musiał nawet nic wpisywać.
No spoko. Masz? Bo udostępniłem.
Jeszcze wyszukuję Scanning from Games on your local network.
Ja się ukryję, bo mnie zaraz zadźgają.
Dobra, weź podaj te IP, to będzie szybciej.
A, ścięło mi. Dobra. Więc tak. 1 9 2 1 6 8 4 3 1 2 5
Mhm.
dwukropek 6 3 7 8 2.
Dobra. Zapory trzeba wyłączyć.
A no.
A nie, nie trzeba, dobra, znalazło.
Nie, nie trzeba, nie trzeba przecież. Jesteś?
Connecting to the server.
Spoko.
Login in. Loading terrain. Dobra.
A, do góry, do góry.
Ło, zrespiłem się pod wodą. 30 FPS-ów, 42 FPS-y.
O, dawaj, gdzie płyniemy?
Dobra. Ja jestem pod zamkiem jakimś.
<laughs> A ja jestem obok ciebie.
Ty, zrespiliśmy się obok siebie? Jak to możliwe?
O, tu, o, jaki fajny domek, chodź tam.
Dobra. O, będzie co eksplorować. Kurde.
<laughs> Dobra, jakiś tam fajny statek widzę.
Ja sobie tylko przyciszę trochę grę, bo troszeczkę to za głośno jest, tylko żebym nie umarł.
Nic nie umieraj. Ja tam widzę za nami świątynię podwodną.
Dobra. Gdzie?
Pod wodą.
Mam pewnie za małe renderowanie. Ja pierdzielę, co się dzieje?
Ej, ej, ej.
A, tam mam płynąć.
Pokazać ci RLCrafta.
No. Na jaką to jest w ogóle wersję?
Jak tu podpłyniesz sobie, nie? Nie wiem w sumie nawet.
No.
Jak tu podpłyniesz, weź sobie tą trzcinę.
A to nie istotne w sumie. No dobra. Co tam jest?
RLcraft.
You don't co? Ja! Co to ma być?
Dobra. Kamyczki sobie pozbieraj najlepiej. Znaczy, o ile zdążysz, bo ja ci wszystkie zabieram.
Dobra, ale wiesz co? Tutaj trzeba coś jeszcze zmienić video settings. Na particles decreased i entity shadows najlepiej off.
A, bo tu nie ma Optifine'a w tej paczce pewnie.
A? No nie ma. Tam. Polecam zebrać sobie żwir.
Kamyczki, kamyczki. Co polecasz?
Zebrać żwir.
Wow. Co? Co kurde? Ja pierdzielę.
No, no. Mogę ten jeden flint. Please.
Coś, jakie to jest kozackie. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje.
Daj mi flinta.
Michał próbuje flint zdobyć.
No, no. <laughs> Jeden. Jeden flint tylko. Dobra. Tak, kop flinta.
Jakie to jest kozackie. Ja się muszę przyzwyczaić.
A, teraz będę dwa robił naraz. Jest, dostałem.
Czemu nie mogę zebrać?
Okej. Dostałem dwa. To jestem szczęśliwy teraz. O kurde. Legendarne itemki. Drewno, Hubert.
Ja nie dostałem. A wykopałem 6.
A, pa, pa. Dwa flint, cztery szardy flintowe mam.
Ajajaj. Dobra, to trzeba załatać. Trzeba po sobie sprzątać.
Jezus! Smok, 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 smok. Smok tam jest.
Gdzie?
No chodź tu. Tam, tam.
Tam? O, no, jest.
Nie, nie, nie podchodź, ja uciekam.
Nie no, dobra.
Nie, tu jest drewno. O ile mogę wziąć?
Co jest na górze?
Nie, nie mogę.
A, nic nie ma.
Dawaj, chodź. Musimy zrobić sobie narzędzia.
No dobra.
Dawaj za mną, chodź.
To jest dobra myśl.
Szybko, szybko. Jezu, biegnij, biegnij, nie oglądaj się.
<laughs> Dobra. Już się boję.
Biegnij! O,
O kurde, co? Nie! Zobaczyłem przez F5. A.
o dobra, chyba odpuścił. Weźmy patyki z liści. O, patrz, patyk. Jak coś podnosisz shiftem.
Co shiftem? Kopać?
Nie, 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 patrz. Czekaj, patrz, patrz, patrz. Patrz, jak leży itemek, to możesz albo na niego kliknąć, albo shift.
A, to ja bardziej klikam.
I <laughs> możesz rzucać kamieniami. Q, Q.
Ale patrz teraz. Jak przytrzymasz, to ci się pokazuje power.
Jak co przytrzymam?
Q.
A! Ups, poleciał gdzieś.
Też.
Silny jestem.
Dobra, bierz patyki. Ile masz patyków?
No zbierasz mi wszystko. Dobra, ciekawe, czy mogę wykopać, pewnie nie. No, sprawdźmy.
Nawet kaktusa nie mogę zabrać. Nie, nie możesz. Chyba.
Hello, darkness, my old
<laughs>
Co? Nie!
Patrz, patrz, co ja mam. Mam super rzecz do ścinania trawy. Musimy znaleźć więcej trawy.
No, dobrze, że jest not no items, ale co to jest?
Zobaczmy, czy nas dziabną te potwory, czy nas nie dziabną.
Jakiś indeks, dobra, to jeszcze nie na teraz. Skills. Wow, nawet jakieś skille, kurde. 52 karty.
Gorąco mi.
Ej, mi też się robi gorąco.
Uciekamy do lasu. O nie, nie, ja już tu grałem, ja widzę takiego czerwonego gościa, to ja do niego nie podchodzę nawet.
No to ja lepiej też do niego nie będę podchodził.
Dobry pomysł. Nie, dobra. Biegnijmy. Gdzie cię wcięło?
Ja zbieram patyki. Mam 5.
Chodź, bo się spalimy zaraz.
Dobra, chodź. Nie no, tu lepiej się nie spalić, bo tu raczej latanie z pół serduszkiem nie skończy się dobrze.
A, palę się. Ja już się palę.
Ja jeszcze żyję. W sensie jeszcze mam pełne życie.
Run. Ja też. Szybko. O nie, woda.
Do lasu, ale to fajnie wygląda.
No. Co to? A, <laughs> myślałem, że to latające drzewo.
Wow, jakiś rank dostałem.
Dobra.
Co?
Czas zakosić trochę trawy.
Tu jakieś muchy latają?
Okej, myk, myk. Myk.
A to mogę chociaż. Jakie gałęzie fajne. Nie, dobra, pewnie nie mogę, muszę siekierkę mieć.
Czemu nie mam achievementu?
Z czego mogę siekierkę zrobić taką, którą zetnę drzewo?
Siekierkę z flinta. Patrz, ja mam. Jestem prestiżowy.
No dobra, a crafting?
Nie potrzebujesz.
Dobra, a masz flinta? Albo nie, to przecież jak nakopiesz drewno... Co się dzieje?
Gdzie drewno? Czemu nie ma drewna? Czy ty mi zabrałeś drewno?
Nie.
O, jest. Okej.
O kurde.
Ale jestem teraz bogaty w drewno.
Dużo masz drewna?
Trochę.
To weź, możesz zrobić jakieś narzędzia i się podzielić.
Nie zrobię narzędzia z drewna.
No nie wiem, jakiś kilof, żeby nakopać kamień, coś tak dalej.
Nie zrobię ci kilofa z drewna. To nie jest zwykły Minecraft, gościu.
No wiem, że nie jest.
Myk, deski.
Dobra, muszę się napić.
Ha, mam crafting. Jezu, co to jest? A! Ja...
O, mam przyjaciela! Jej! Mam przyjaciela, cześć! Cześć! Wiem, że mnie nie jednak mnie zabijesz, dobra. Nie mam przyjaciela.
Nitki, nitki. O! Jakie fajne, dawać mi to, chcę więcej.
Gdzie?
Takie coś jakby, taki krzak. Dawać mi tego krzaka.
Czemu ja dalej mam głośno wszystkie dźwięki?
Mam siodło! Ej, chcę je. No.
Dobra. No dalej głośno wszystko jest. Ściszę sobie słuchawki.
Joink.
O. Od razu lepiej. Co to jest?
No, melony mam. Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj.
No, oczywiście.
Jak mi się chce pić, to się grafika pogorsza?
Tak.
O kurde. Co ty robisz?
Poluję. No już nie, bo tam jest niebezpiecznie.
O, tu mam podpowiedź, dobra.
Nici i krzemień, żeby zrobić siekierkę.
Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy.
No dobra. Przydałoby mi się teraz tego flinta też trochę nakopać.
Mówiłem. Dziwne, szare miejsce.
Kop, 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 kop.
Idę tam. Uuu, złoto. Skrzynki.
Coś takie antyflintowe te.
Ała!
Uuu, no to po byciu razem. Gdzie cię tepło? Daleko? Ja jestem na...
Nie ma koordynatów.
A.
Na jakichś bagnach jestem.
Ej, może jak umrę, to też mnie przeteleportuje do ciebie.
Nie, nie. Nie próbuj.
Pojawiliśmy się razem.
Nie.
Tepnąłeś mnie?
No, ja nie.
No właśnie, bo nie mam tego na czacie.
Ja się tepnąłem. A czemu miałbyś mieć na czacie?
A, dobra. Wszystko jasne.
Nie! Zaklinowałem się. Ja muszę wykopać kamienia ręką. Jak ja tego nie wykopię? Jest gdzieś jakaś ziemia.
Co to jest za zombie tam? Jest! Mam flint!
O Jezu.
Mam dwa flinty.
Hashtag survival.
Jeszcze nić. Gdzie ja mogę nić zdobyć? Jak nić zdobyłeś?
No, tym. Tym plant fiberem. Bierzesz go i 3 kraftujesz sobie. Ale mi zlagowało.
Jak...
Co?
Aha! Tym.
Dobra. Okej. Wszystko jasne.
Dobra, jeden flint. Dwa. No, trzy. No kurde.
Jakiś flint shard, kurde.
Uderzasz o kamień. Flintem. No, klikasz prawym na kamień flintem po prostu.
No dobra, no ogarnąłem. Nie jestem tępy. Gdzie to jest? A i jakie jest prawdopodobieństwo, że to mi wypadnie?
Nie wiem. Stuprocentowe?
Nie, mi nie wypada.
No to spróbuj uderzyć.
No prawy mi. Nic. Mam tylko rok. Cały czas zbieram.
Lewym uderzasz. Ale mówię, że flintem, a nie kamieniem.
Ej, coś mnie, coś... No flintem. Coś mnie zatruło.
To lepiej uciekaj.
No taki mam zamiar. Najlepiej się wkopię. Tylko przydałyby mi się pochodnie. O, dobra, już mnie nie truje. Nie, cały czas mi... Czemu mam poison na 0 sekund i mnie truje? O, dobra, po wszystkim. To prawym czy lewym? Bo obydwoma próbowałem.
Prawym. Prawym na górę kamienia. I musisz być obok.
Nie, znowu coś mnie zatruło.
Co to było?
Dobra, ja się zakopałem, bo coś mnie truje. No dobra, ale co teraz robimy?
Easy win.
Bo nie jesteśmy osobno teraz.
No, musisz przeżyć.
No, a co potem?
Przeżyć dalej. I przejść RLCrafta.
Ja bym proponował zacząć jeszcze raz i próbować nie zginąć.
Człowieku, ty jesteś youtuberem, musisz mieć content na odcinek, no. O, jaka świątynia. Ale fajna. O, drewno darmowe.
Jakie zombiaki, kurde. Co to jest? Dobra, 14 z tych.
Coś do mnie leci. Nie, to sobie chodzi po prostu.
Au.
Dobra, w związku z tym, że odcinek robi się już trochę długi, to kończymy na razie. Także widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia i cześć.